Sytuacja, w której wokalistka Paulla jest porównywana z Edytą Górniak, stanowi interesujący przypadek w polskiej scenie muzycznej. Obydwie artystki, posiadające podobne barwy głosu, znajdują się w centrum uwagi mediów i opinii publicznej. Górniak, będąca ikoną polskiej muzyki i znana ze swoich wybitnych zdolności wokalnych, wyraziła swoje niezadowolenie z tej sytuacji w wywiadzie dla Super Expressu. Jej komentarze wskazują na pewną frustrację. Może ona, Paulla, po prostu czuje się bezpiecznie, kiedy przykleja się do czyjegoś świata, uznając go za swój. Jedno jest pewne, lubi pożyczać moje nazwisko na wszelakie sposoby. Wypracowała taki sposób kariery i tego się trzyma. Z kolei Paulla, odnosząc się do tych zarzutów w rozmowie z Plotkiem, wyraziła swoje zdziwienie i rozczarowanie postawą Górniak. Edyta Górniak wiele razy mnie atakowała. To jest krzywdzące. Ja nie chcę jej oceniać, nie wiem, dlaczego to zrobiła, ale dziwi mnie to, mówiła Paulla, wskazując na niezgodność między publicznym wizerunkiem Górniak a jej faktycznymi działaniami. Ta sytuacja wywołuje szereg pytań dotyczących autentyczności w świecie show biznesu, a także kwestii konkurencji i indywidualności artystycznej. Porównanie dwóch artystek o podobnych walorach głosowych wydaje się być nieuniknione w branży muzycznej, jednak sposób, w jaki obie strony radzą sobie z tą sytuacją, może być przedmiotem dalszej dyskusji i analizy. Rozwój kariery Paulli w cieniu tak wybitnej postaci jak Edyta Górniak może być wyzwaniem, zwłaszcza jeśli towarzyszą temu publiczne komentarze i nieporozumienia. Z drugiej strony, taka sytuacja może również stanowić szansę na podkreślenie własnej unikalności i indywidualności artystycznej, niezależnie od porównań i oczekiwań ze strony mediów i opinii publicznej. Paulla, wyrażając swoje rozczarowanie postawą Górniak, podkreśla różnicę między mówieniem o miłości a jej rzeczywistym przeżywaniem. Osoba, która mówi o miłości, a jak tylko może, to zawsze wbije szpilkę koledze z branży. A to robią tylko osoby, które mają jakieś kompleksy, czują się zagrożone. Mówić o miłości, a być tą miłością nią żyć, to są dwie różne sprawy. Jej słowa wskazują na rozczarowanie i frustrację, które mogą wynikać z poczucia niesprawiedliwego traktowania przez koleżankę z branży. Paulla podkreśla też ważność zachowania dyskrecji i szacunku w publicznych wypowiedziach. Uważam, że brudę się pierze w domu. Nie mówi się publicznie o ludziach źle, bo to zawsze świadczy o tobie. Wszystko jest energią.
To, co mówisz o innych, wraca do ciebie. To stwierdzenie może być rozumiane jako wezwanie do większej odpowiedzialności i empatii w świecie show biznesu, gdzie publiczne wypowiedzi i działania mają często długotrwały wpływ na reputację i relacje między artystami. Obserwując tę sytuację, można przewidywać, że Edyta Górniak może zareagować na te komentarze, co potencjalnie może doprowadzić do dalszego rozwoju ich publicznej wymiany zdań. Ten rozwijający się konflikt między dwiema znanymi postaciami polskiej sceny muzycznej jest przykładem na to, jak emocje i różnice zdań mogą być eksponowane i eskalowane w mediach, wpływając na wizerunek publiczny artystów. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.